Tutaj od razu mówię, że nie, ja jakby nie roszczę sobie prawa do, do wszechwiedzy, ale moim zdaniem nie jest wyjaśniona kwestia, czy ta droga, na etapie, ta obwodnica wschodnia na etapie od szpitala do ulicy Wierzbowej, a potem do, do Przetorów, nie konfliktuje się z terenem zagrożenia powodziowego, proszę Państwa, wodą stuletnią. Otóż chcę oświadczyć, że niedawno nastąpiła nowelizacja, proszę Państwa, prawa wodnego, ustawy właśnie prawo wodne, która wprowadziła pojęcie wody stuletniej i w artykule osiemdziesiąt osiem l wyraźnie pisze, że nie jest możliwe tam żadna inwestycja, żadna, nawet krzewów i kwiatów nie wolno sadzić, z wyjątkiem ścieżek rowerowych, czyli w strefie zalewowej, proszę Państwa, nie można budować niczego, a tym bardziej drogi, nawet w, z nowym wałem. Więc chcę powiedzieć, że proszę Państwa, ja pamiętam z dzieciństwa, jak bawiłem się w latach sześćdziesiątych chyba to, to było nad, nad Wieprzem, gdzie była powódź i woda dochodziła aż do Olszynek za szpitalem, do parku, proszę Państwa, pod Jacek, czy moim zdaniem widzę, tak w pamięci, że w pewnym momencie ta woda nawet przekraczała domniemaną, proszę Państwa, strefę budowy obwodnicy wschodniej. A trzeba powiedzieć, że przecież obszar, proszę Państwa, powodzi stuletniej to moim zdaniem będzie nie niższy niż ta powódź z lat sześćdziesiątych, tylko wyższy. Jeśli tak, to trzeba według mnie sprawdzić, czy budowa tym szlakiem obwodnicy wschodniej, a nawet ulicy ma sens. Proszę Państwa, no jaki sens ma budowa obwodnicy, która tak naprawdę będzie służyć ruchowi większemu niż lokalny? Moim zdaniem, zwłaszcza że koszty budowy właśnie tej części, która ma ten ruch wojewódzki co najmniej zapewnić, jest bardzo duży. Chodzi mi o odcinek między Wierzbową poprzez jakby tory kolejowe do ulicy Wojska Polskiego do drogi wojewódzkiej osiemset piętnaście. Przecież tam jest potrzebny wał od Wierzbowej do torów, estakada, czyli wiadukt bezkolizyjny moim zdaniem nad torami, a potem kolejny wał przez łąki do, do drogi wojewódzkiej osiemset piętnaście. Przecież to kosztować będzie co najmniej kilkadziesiąt milionów złotych, co najmniej, według ceny dzisiejszej. Więc pytam, jaki sens budować za takie potężne pieniądze, nawet zewnętrzne w osiemdziesięciu procentach, dla kogoś, kto jakby nie ma związku z Lubartowem? Przecież to wskazuje też, że moim zdaniem brak tu jest pewnej synchronizacji działań samorządów różnego szczebla. Bo, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, jeśli się zastanawiam, czy władze miejskie o tym wiedzą, że władze powiatu praktycznie, praktycznie mają już gotowy projekt przebudowy drogi powiatowej piętnaście pięćdziesiąt jeden L, a to jest ulica Wierzbowa, od, od ronda przy ulicy Słowackiego do mostu w Chlewiskach, a potem ta droga ma biec aż drogi wojewódzkiej, do drogi wojewódzkiej osiemset dwadzieścia jeden, czyli, proszę Państwa, przez Pałecznicę, tam praktycznie do skrzyżowania na Ostrów. I proszę Państwa, w ramach tej przebudowy mają, na, cała ulica Wierzbowa ma być przebudowana, ma być, mają być nowe ścieżki rowerowe, ma być e, Proszę Państwa, rozebrany stary most na Wieprzu w Chlewiskach, ma być zbudowany nowy most. Dzisiaj most w Chlewiskach ma nośność dwanaście ton. Ma być i ma, ma chyba pięć bądź sześć, proszę Państwa, podpór. Ma być zbudowany nowy most o nośności co najmniej trzydzieści ton, więc cały ruch towarowy, który generuje, załóżmy, yy, generują zakłady przemysłowe na ulicy Wierzbowej, to równie dobrze będzie mógł dojechać albo do ronda przy Słowackiego, a potem przedostać się przez węzeł Wincentów na dziewiętnastkę i jechać gdzie chce, albo w drugą stronę pojedzie na nowy most w Chlewiskach i potem szlakiem przez Serniki czy dalej do, przez Pałecznicę do, do Ostrowa, też w drugą stronę. Więc pytam, po co, po co Lubartowowi obsługa y, drobnego czy niewielkiego ruchu zewnętrznego za pomocą no, potężnej inwestycji wartej, niektórzy mówią, grubo ponad sto milionów złotych przy takich obiektach, więc są chyba jakieś inne możliwości. Czy moim zdaniem należy jakby przebudować trochę tą koncepcję. Ja na przykład jestem zwolennikiem, twierdzę, że ulica Wschodnia jest potrzebna. Proszę Państwa, zauważcie różnicę. Nie obwodnica wschodnia, nie droga wschodnia, tylko ulica Wschodnia. I teraz tak, proszę Państwa, proszę zauważyć, w nomenklaturze, w planie przestrzennym miasta Lubartowa ta obwodnica wschodnia dzisiaj jest określana jako, proszę Państwa, K D Z, to znaczy klasyfikacja drogi zbiorczej. Głównie głównym parametrem to jest szerokość właśnie pasa drogowego od dwudziestu, od dwudziestu do trzydziestu metrów. Proszę zauważyć, że w planie przestrzennym aktualnym, który jest, proszę Państwa, kilka pokoi dalej, ulica Lubelska, która jest główną osią transportową miasta, ma klasyfikację o rząd niższą, K D L, czyli, czyli proszę Państwa, klasyfikacja drogi lokalnej. Zastanawiam się, dlaczego droga, która ma być ulicą gdzieś wschodnia, na granicy terenu zalewowego, ma K D Z, a główna ulica miasta ma K D L. Tak przy okazji, równoległa droga do ulicy Lubelskiej od strony zachodu, czyli Powstańców Warszawy i Szaniawskiego, też ma K D Z. Proszę Państwa, więc to aż się prosi, jestem mówiąc tak otwarcie, jakby po konsultacjach z, z projektantami właśnie szlaków drogowych, że aż się prosi, że jeśli powiat zbuduje, przebuduje to drogę powiatową, czyli Wierzbowo, i zbuduje nowy most w Chlewiskach, żeby zmienić klasyfikację dróg w ten, na terenie miasta Lubartowa. Aż się prosi, żeby wyrzucić z terenu miasta ruch transportowy. Właśnie zmienić, proszę Państwa, klasyfikację, obniżyć również klasyfikację na K D L drogi Powstańców Warszawy i Szaniawskiego, zrobić tak jak teraz jest na Lubelskiej K D L i w tej ulicy Wschodniej również zrobić, proszę Państwa, właśnie klasyfikację K D L, a nie K D Z. I ograniczyć zasięg tej ulicy, ulicy zaznaczam wtedy, wyłącznie do ulicy Wierzbowej. Nie da się zbudować, proszę Państwa, jedno, w jednym czasie takiej dużej inwestycji, dlatego należałoby przy zmianie klasyfikacji, obniżeniu jej, budować tą drogę odcinkowo, odcinkowo od ulicy Koźmińskiego, właśnie od tego skrzyżowania z Lubelską, Dochodzić po kolei do Hutniczej, do Łąkowej, zobaczyć, co się dzieje. Przepraszam, do również Piastowej wcześniej, potem do, do Łąkowej. Zobaczyć, co się dzieje, jak z pieniędzmi, jak ze środkami zewnętrznymi i próbować e, zbudować tę ulicę, powiem, praktycznie wyłącznie dla potrzeb lokalnych, bo nam chodzi o to, jako mieszkańcom Lubartowa, żeby z punktu A do punktu B na terenie miasta móc się jak najszybciej dostać. W tym celu nie ma potrzeby wydawać dziesiątek, a nawet setek milionów złotych, dlatego że, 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 no, że się zapewni przejazd przez Lubartów niepotrzebny również osobom spoza Lubartowa. Powtarzam, one mogą się dostać na dziewiętnastkę w Wincentowie, a y, ludzie, firmy transportowe z Wierzbowej, bo to jest główny, główny, rozumiem, zarzut może być, że co z firmami na, na ulicy Wierzbowej? Spotkałem się z takimi argumentami, no to mówię. One mo- mogą się dostać poprzez rondo na Słowackiego, na dziewiętnastkę przez Wincentów, albo przez Nowy Most w Chlewiskach, przez Sereniki znowu wylądować, proszę Państwa, w tym samym miejscu, który by, jakby, który nie musi i nie narzuca jazdy, jazdę przez miasto. Jeszcze jedna wątpliwość, która sama mnie nurtowała, to jest taka, no ale w końcu załóżmy firma Vibro, no, może mieć kłopoty choćby, tak? Jeśli coś jest z firmy Vibro, to ja przepraszam za użycie, za użycie tej nazwy, ale na pewno nie będzie to miało negatywnego znaczenia. Załóżmy, że firma Vibro chciałaby, Vibro chciałaby dojechać z masą gdzieś na teren miasta. No to jeśli powiat państwa zrobi zakaz, a zamierza zrobić zakaz na rondzie na Słowackiego ze skrętem w lewo, tylko będzie kierował ruch towarowy na prawo i w kierunku na Wincentów na, na dziewiętnastkę, to przecież można śmiało załatwić dwie kwestie. Wprowadzić tabliczki, że nie dotyczy ruchu, ruchu lokalnego i wtedy Vibro może dojechać wszędzie w mieście, albo można jednorazowe zgodę wydawać na, na właśnie ruch, proszę Państwa, towarowy. W związku z tym podsumuję swoje wystąpienie. Żadna obwodnica wschodnia na, w żadnym bądź razie na całym odcinku aż do ulicy Wojska Polskiego, tylko najwyżej do Wierzbowej i to robione etapami. Obniżenie, proszę Państwa, klasyfikacji na K D L i moim zdaniem nowa organizacja ruchu, która zrówna wszystkie szlaki jakby transportowe równoleżnikowe, czyli, czyli równoległe do lubelskiej w znaczeniu, czyli to mają być wyłącznie K D L, czyli drogi lokalne. I natomiast nie rozszerza się w układzie wschód-zachód. Coś trzeba z tym zrobić. Powinniśmy się kierować wyłącznie racją Lubartowa i jej mieszkańców. Ta racja mieszkańców Lubartowa jest najważniejsza. Dziękuję w tym momencie.
Sformułowania, że nie ma znaczenia, jaka to jest droga, czy to jest wojewódzka, czy to jest gminna. To, proszę Państwa, ma radykalne znaczenie, czy, czy dominujące znaczenie. Bo, bo jeśli droga jest ponadgminna, to zarządcą nie jesteśmy my. Natomiast w drodze tej, która jest, już niezależnie, bo rzeczywiście to kwestia dyskusji, no ale to drogowcy ustalali kategorie głównie, bo, bo plan zagospodarowania był również z branżą drogową realizowany, więc kwestia oznaczenia literowego to ona była na etapie planu zagospodarowania, ale bardzo dominujące znaczenie ma to, że to jest droga miejska, a w związku z tym zarządcą jest miasto i miasto, niezależnie już, czy ona zbudowana jest o, o pasie siedem metrów, osiem, dziewięć czy dziesięć, to zarządcą jest miasto i miasto będzie regulowało sposób poruszania się po tej drodze. I my wspólnie tutaj, państwo, mieszkańcy nasi, yy, wszyscy zainteresowani, ustalimy, w jaki sposób po tej drodze będziemy się chcieli yy, poruszać. Druga kwestia, yy, proszę Państwa, pan Gregorowicz, myślę, że nie będzie miał mi za złe, że, że powiem, yy, był burmistrzem, to dokładnie wie, że plan zagospodarowania opiniują służby i na poziomie wojewódzkim, już nie mówiąc o jakichś tam niższych. I, i ten element wody stuletniej czy innej, on był przy planie uzgadniany, więc ja bym też tutaj zasugerował, że, że nie można negować wszystkiego, co, co fachowcy od ochrony środowiska ustalają, że uzgodnili pozytywnie przebieg po terenach zalewowych. No, to nie jest na szczęście kubatura, więc nikogo nie, nie zatopi, a czasami wał przeciwpowodziowy w postaci drogi jest elementem potrzebnym. Ja już od realizacji całości odcinka, ja Państwu na początku zaznaczyłem, że my nawet w przetargu na, na, na projekt to etapujemy. Pierwszy etap rzeczywiście jest potrzebny, bo Państwo o tym przychodzą i mówią, to uzbrojenie w drogi tych terenów osiedli przy między Piaskową, Łąkową a, a pierwszego maja. To nawet gdyby całość szacować, to, to jest rzędu przynajmniej trzykrotnie niższa niż Pan powiedział, więc nie, nie też nie, nie budujmy tak, że, że to jest, nie wiem, no sto pięćdziesiąt, dwieście, a może miliard. Nie, jest, jest, to, jest to szacowane około trzydziestu milionów złotych ta inwestycja, bo ona też nie jest nawet w całości, ona nie jest, proszę Państwa, długa, bo to jest cztery kilometry te, tego wszystkiego, więc, więc tutaj drogi nasze gminne przy tam średnich parametrach buduje się, czy takich no może minimalnych też, żeby ona pozwalała normalnie żyć, to jest kwota rzędu gdzieś tam około półtora miliona złotych, tak, tak szacunki drogowców mówią, więc